Cześć, witajcie, tutaj Cravin. Dziś chciałbym wam zaprezentować skład z hybrydowy, z którym znajdują się ligi Russian League i Super League. Jest to połączenie dwóch klubów, Galatasaray i C S K A Moskwa. Jeszcze tylko tutaj jest, nie pamiętam co za klub, no ale do tego się przejdzie. Może dalej. I tak, na bramce znajduje się Akinfiew. Oczywiście świetny, naprawdę świetny bramkarz, kupiony za osiemset końców. Tyle co wybronił, to nikt mi nie wybronił jeszcze. Naprawdę <laughs> świetny jest. Metr osiemdziesiąt sześć, osiemdziesiąt cztery yy, rzucania się, osiemdziesiąt łapania w ręce, osiemdziesiąt trzy wybicia, osiemdziesiąt pięć refleksu. Świetny, kupiony za osiemset końców. Jednym z dwóch obrońców jest Berezucki, pięćdziesiąt pace'a, ale osiemdziesiąt i osiemdziesiąt jeden y, obrony i fizyki, no to jest bestia. Jak wejdzie, to już naprawdę piłka jego. czterysta końców, jedyne czterysta końców i oraz metr osiemdziesiąt dziewięć. Drugim z obrońców jest Kaja, kupiony za pięćset końców, Tun Turek z, z Galatasaray, metr osiemdziesiąt dwa centymetry, metr osiemdziesiąt dwa, yy, siedemdziesiąt cztery pace'a, osiemdziesiąt jeden yy, obrony i osiemdziesiąt fizyki. Następny taka bestia, że kompletnie nie wiem. Lewym obrońcą jest Balta, sześćdziesiąt siedem pace'a, sześćdziesiąt dziewięć strzału, siedemdziesiąt osiem obrony i siedemdziesiąt cztery fizyki. No, jest to przeciętny zawodnik. Na jego miejsce zamiast niego można Tellesa, Brazylijczyka, ale on naprawdę dużo kosztuje, więc ja postanowiłem jego kupić. Na pewno uzbieram na Tellesa. Kupiłem za pięćset końców. Prawym obrońcą jest Fe-, Mario Fernandez, osiemdziesiąt jeden pace'a, sześćdziesiąt osiem, sześćdziesiąt osiem, siedemdziesiąt osiem, yy, obrony, siedemdziesiąt sześć fizyki, sześćset pięćdziesiąt końców. Jednym z pomocników defensywnych jest Elm z C S K A Moskwa, kupiony za osiemset pięćdziesiąt końców, siedemdziesiąt jeden strzału, siedemdziesiąt dwa obrony, siedemdziesiąt pięć fizyki, osiemdziesiąt dwa podań, metr osiemdziesiąt cztery, więc nawet może zatrzymać kogoś. Dobry zawodnik. Drugim, z, drugim jego pomocnikiem jest Felipe Melo, siedemdziesiąt sześć pace'a, siedemdziesiąt pięć driblingu, osiemdziesiąt yy, obrony, osiemdziesiąt sześć fizyki, siedemdziesiąt sześć podań, siedemdziesiąt jeden strzał. Kupiłem za osiemset końców. Na niego nie można narzekać, nawet mm, udało mu się odebrać piłkę na, bez mojej kontroli, więc naprawdę dobrze.
Następnym zawodnikiem, pomocnikiem ofensywnym jest Wesley Sneijder z Galatasaray. Jego nie trzeba tak naprawdę przedstawiać. Holenderczyk, który naprawdę dobrze gra. Kupiłem za tysiąc sto coinsów, siedemdziesiąt pięć pace'a, osiemdziesiąt strzału, osiemdziesiąt siedem podań, to naprawdę wiele. osiemdziesiąt cztery driblingu, świetny, moim zdaniem świetny. Niesamowite ma rzuty wolne. Drugim jego, yy, pomocnikiem, drugim pomocnikiem ofensywnym jest Dzagoev, siedemdziesiąt pięć pace'a, siedemdziesiąt cztery strzału, siedemdziesiąt osiem driblingu, siedemdziesiąt dziewięć podań. Jego to nie będę tak bardzo polecał, ale jest tak, żeby po prostu był tak naprawdę. Kupiłem za sześćset pięćdziesiąt coinsów. Na jego miejsce można kupić yy, Musę, a zamiast Sneijdera można też kupić yy, tego Diego, ale Diego by miał tylko... Właśnie Diego trzeba kupić, jeżeli chce się mieć yy, zgranie z Emenike. No. No i oczywiście to, co w tym składzie jest najlepsze, czyli Wesley... Jaki Wesley? Emenike, Emanuel Emenike, osiemdziesiąt osiem pace'a i osiemdziesiąt strzału. Tylko te dwie statystyki, no i oczywiście osiemdziesiąt trzy fizyki. tysiąc dwieście coinsów. W trzech meczach trafił dwie bramki, więc naprawdę kupiłem za tysiąc dwieście coinsów. Bardzo dobrze. Drugim napastnikiem jest Doumbia. Doumbia, kupiony już o wie-, za wiele więcej, trzy tysiące osiemset coinsów, cztery mecze zagrane, sześć bramek, dziewięćdziesiąt trzy pace'a, osiemdziesiąt dwa strzału, osiemdziesiąt dwa driblingu, siedemdziesiąt trzy fizyki, sto siedemdziesiąt osiem centymetrów. Seydou Doumbia. No i tyle. To wszystko. Jak, jak się podobało, to nie zapomnij zostawić łapki, komentarza oraz suba. Dzięki.